No siema, jestem Danielucha dwa pięć jeden zero, a to Mateusz X X X X Full.
Siema.
Już nagrywam ten odcinek trzeci raz, bo moja głupota nie zna granic. Wyłączyłem głos y, Bantiego. Przy, przez przypadek. <sighs> To co teraz będziemy robić? Coś z wełny na czubku czy dywanik?
Dywanik. Już zrobili, zrobiłem trochę tych barwników, znaczy wełny zrobiłem już dużo.
Wiesz, że nasz y, czubek domku jest na sto dziesiątym pię- y, klocku?
Mhm, fajnie. Mierzy, mierzymy wysoko.
I tak, y, został zbudowany, została zbudowana góra. Przerobione, bardzo przerobione tutaj dół. Yy, znaleźliśmy mnóstwo żelaza, redstone'a, trochę muchomorów i, i golda. Yy, tutaj przerobiliśmy. Yy, tutaj mamy taką naszą hodowlę. Tam mamy kopalnię, którą już przedstawiałem, w, jak nagrywałem to pierwszy raz. Yy, no i to co, w, to teraz robimy dywanik. Yy, yy, możecie yy, przesyłać nam na przykład yy, propozycję swojego dywaniku. Jaki to będzie yy, na przykład yy, taka szerokość?
No, na przykład. O, już, ja już powoli ustawiam wełnę.
Ale trawi...
Tak, żeby cała poszła. No nie?
Czekaj, ja biorę czarną gdzieś. Różowa, no w... przestań. No przestań!
Dobra.
Ja włożę tu czarną.
Ja wkładam każdą.
<laughs> Wiesz, dirta tu wsać. Fioletowa.
Mam trzy. Czekaj, bo ja chcę pod ciebie fajną. Zniszczyłem ci łóżko.
Ja sobie zniszczyłem chyba. Czekaj, jeszcze.
Ja też.
Ile tutaj jest wełny? Raz, dwa, trzy.
Łóżczu jeden. Pomarańczowa jest fajna. Fajnie, ciekawie wygląda.
Eee...
Tutaj by jeszcze się przyda, ale mam za mało wełny.
Mam różową.
Różowy kolor mnie dobija. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Ej, no przestań.
Haha.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, żartuję.
Jeszcze trzy klocki wełny.
Ale najlepiej jakby był inny kolor jej.
No właśnie, już chyba innych nie ma.
Chyba nie ma. Jest jeden, ale taki jasno-szary. Ja, jasny szaro. Jasny, kurde. O, noc się robi.
No. A tutaj jest jeszcze brązowy, to tutaj dodam na przykład brązowy. Tutaj jest biały, to dodam te dwa białego. Czekaj. Tak się zastanawiam. Odaj, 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 odaj.
Aha, sorki.
Tak się zastanawiam, czy może, czy nie zrobić czasami kiedyś tutaj yy, kolory yy, polskiej flagi.
O, fajnie, fajny pomysł. Tak na samym czubku.
Dobra, idziemy spać.
Czekaj, już się kłada.
Sześć torcze, okej. Ej!
O, sorry, pomyliłem łóżka.
<laughs>
<laughs>
Idziemy spać. Oj, mam laga. Mam laga.
Nie, nie.
O, okej. Śpimy.
Może jest.
Dobranoc. Okej. Okay. To co yy, idziemy robić? Pokażemy kopalnię.
Poczekaj chwilkę.
Masz dirta?
Yy, czekaj, zobaczę.
By się takie na przykład obok tej kopalni by się powiększyło to trochę i może by się zrobiło y, y, obok jakąś na przykład szklarnię albo coś podobnego.
No, no, dobry pomysł.
Tylko tu jest bardzo mało wolnego miejsca i dlatego proszę o dirta. Świnka. Chyba dynię widzę.
Tak?
No. Chodź ze mną.
Czekaj, y, masz y, czerwoną tą?
Co?
Czerwony y, kwiatek jeden?
Mam czternaście barwników.
Czerwonych? Daj.
Tak.
Daj dwa.
Okej.
A nie ma czerwonej y, y, wełny w naszym dywaniku? Czy jest?
Jest. Pod moim łóżkiem.
A po co ci?
A... No pod moim łóżkiem, normalnie jest.
Ale nie, czy po co, po co ci...
Ha.
W...
Daj, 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 zobaczysz. No dzięki.
Mam lega drewna. Przepraszam na chwilę, zrobię cięcie. No, jestem. Jesteśmy.
No, ja też.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Do góry? Aha, widzę, widzę, widzę.
Wiesz co?
Hmm.
Nie, nie tyle. Możesz mi dać jeszcze ten?
Au.
O nie.
Co?
Nie, nic, nic. Możesz mi dać jeszcze yy, ten?
Barwnik?
No, jeszcze raz?
A co?
Nie, to po prostu...
Jestem tutaj.
Ja jestem w domku, chodź do domku.
Przecież ja byłem obok ciebie przed chwilą.
O Jezu, daj bramę znowu. No daj jeszcze dwa barwniki.
Masz dwanaście.
No, dzięki.
Masz coś nasionek?
Yy, mam. Masz. Wyrzuciłem.
Gdzie?
W domku.
Au. Dzięki. To dokończę. Już jedno urosło.
To zbierz ją.
No.
Ja idę na dach na chwilę.
Robisz flagę, tak?
Tak.
Nawet fajny pomysł.
No twój.
Ale mi trochę o inną chodziło.
Czekaj, ja zrobię, zrobię.
No wiem, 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 tylko mówię, że, że ty z tymi pachołkami jest fajnie. Też widziałem zdjęcie takiej flagi. Pomóc?
Już skończyłem. Tak szczerze mówiąc.
Zrób trochę dłuższą, na przykład na trzy, bo dziwnie to wygląda.
No, dziwnie. Bardzo dziwnie.
<laughs>
Chyba nie mamy wełny, wiesz? Białej.
Nie ma?
Zobaczę.
Ała.
Nie ma. Nasze zapasy się skończyły. Trzeba znaleźć cztery.
Poświęcę się! Albo nie.
Lepiej nie. Wolę zejść.
Musiałem zjeść tuńczyka. Tuńczyka. Ja muszę zobaczyć tutaj, jak to wyrosło, bo jeszcze...
To...
O, fajnie.
Zawsze było dużo owiec, a teraz jak szukamy, to... Ej, ty to zrobiłeś?
To.
Chodź przed chatę.
Dobra, już idę.
Świnia. Świnia, nie łaź nam po schodkach. Oj, się kręci. Zleć. Zleć. Ha, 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 ha.
Co robię?
Chodź, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Ty to zrobiłeś?
Nie. To ten typek, co nam psuł.
Aha.
Zrobił jakieś, jakieś dziwne koło. Kurde, potrzebuję cztery wełny i nie mogę jej, jej, jej znaleźć.
No. A nie można na przykład różowej przefarbować na białą, nie?
Nie, nie można. Tylko białe, tylko białą można farbować.
Ale to jest dużo kurczaków.
Zabij, zabij. Przydadzą.
Nie będą nam jajka sadziły.
Może tak może.
Kopalnię znalazłem ze żelazem.
Tak?
No.
Idź, idź. Ja poszukam tych.
Żeby mnie nie zabili.
O.
Będzie na ciebie. Wow, sporo.
Ile tak na oko?
Ja ci powiem. Yy, osiem. Za jedną żyłą.
Dużo nawet.
Czerwone kwiatki i to ilu? Ile? Trzcina!
O, to dobrze, bardzo dobrze. Jest! Znalazłem owcę.
Białą?
No, dwie. Kurde. Potrzebujemy jeszcze...
Mogłeś wziąć strzyżarkę.
Wiem, właśnie, właśnie się po nią wracam.
I ja mam trzy owce. Ja je zabiję.
Ja idę po strzyżarkę.
O, kolejna trzcina.
Trzciny się bardzo przydadzą.
Na mapę najbardziej, nie?
No.
O, i mam grzybka. Brązowego.
Fajnie. Ja też mam kilka grzybków tam. Ten.
Dobra, mam cztery wełny.
Ja też. Za jedną tą. Ale ja, ja idę ogolić więcej, bo się zawsze przyda, nie? Właśnie. Te owce są chamskie, by się chociaż ubrały.
Wow, ile mam trzciny już. Płynę do trzciny.
Ile?
Co ty, co chciałeś powiedzieć?
Nie, nic.
Płynę do czerwonego kwiatka. I do grzybka. O, mam kolejne dwie owce, szarą i białą.
Ja widzę dwie białe owce i widzę dwie te. Dwie... Co ja chciałam powiedzieć teraz? Dwie te. Krowy.
Kurde, ja muszę się wracać, bo ciemno jest.
Ty no.
Ja się oddaliłem z...
Dosyć daleko się oddaliłeś, ci powiedzieć muszę. Widzę cię.
Jeszcze wodę muszę przepłynąć.
Chyba myśl, myślę tak i chyba wiem, gdzie jest.
Nie, ja widzę, ja widzę domek. Może jeszcze zdążę, może. Jestem obok tej plaży y, tego, gravelu.
Zdążysz.
Ja cię widzę. Jak...
Widzę cię, widzę cię.
Ja też. Jestem w wodzie.
Daleko jest.
Jestem daleko czy nie jestem?
No, daleko. Jakieś ze sto kratek ci zostało.
Ale zdążę chyba, nie?
Tak. To mi się już ciemno, już jest y, zachód. Ja już się chowam do domu.
Oh shit. Dobra, jestem, mam z pięćdziesiąt kratek do chaty.
No, to chyba nie zdążę. Nie no, przed mobami zdążyć zdążysz. Ty jeszcze nie.
Jestem na schodach.
No, widzę cię. Gorące przywitanie.
Okej, kończę. Okej, to chyba już będziemy kończyli ten odcinek. Dobranoc.
Dobranoc.
Nara.
Cześć.